System mobilnego skanowania laserowego wykorzystywany w GISPRO S A jest rozwiązaniem elastycznym. Może być zamontowany na samochodzie, łodzi czy nawet pociągu. Unikalność naszego rozwiązania polega na synchronizacji dwóch wysokiej klasy skanerów laserowych, które umożliwiają pomiar dynamiczny oraz statyczny, dzięki czemu możemy mierzyć w miejscach niedostępnych dla wielu konkurencyjnych rozwiązań. Pozyskujemy ponad półtora miliona punktów na sekundę z dokładnością kilku milimetrów bez wpływu na ruch uliczny. Możemy mierzyć w ciągu dnia lub w nocy. Rezultatem naszych pomiarów jest wyjątkowo dokładna chmura punktów przedstawiająca każdy obiekt w promieniu nawet kilkuset metrów od trasy naszego przejazdu. Wyjątkowa dokładność i skuteczność naszych pomiarów pozwala nam wykorzystywać dane ze skanowania mobilnego do tworzenia i aktualizowania map geodezyjnych, wykonywania modelu C A D i B I M, ewidencjonowania reklam oraz elementów pasa drogowego, inwentaryzowania zieleni, budowy cyfrowych bliźniaków miast. Wyniki naszych opracowań udostępniamy online za pomocą własnej aplikacji. GISPRO. Przestrzeń pod kontrolą.